Wspólnie z całą społecznością i zaproszonymi gośćmi radujemy się z zebranych plonów. Bardzo proszę kapelę ludową z Ołpin o zagranie dożynkowego utworu Plon niesiemy plon w gospodarza dom.
A teraz piękne ołpińskie dziewczęta. Będą panie śpiewać? Tak? Zaraz następny numer?
Autografy później.
Autografy później.
Serdecznie wszystkich witam na tej uroczystości zorganizowanej dla podziękowania naszym rolnikom, rolnikom gminy Szerzyny za ich trud, za to, że w pocie czoła, walcząc z niesprzyjającymi warunkami atmosferycznymi, zebrali prawie już wszystko zboże. Serdecznie wszystkich Państwa witam i zapraszam do wspólnego świętowania. To świętowanie rozpoczęliśmy ofiarą mszy świętej, bo my, rolnicy polskiej ziemi, wiemy, że chyba nigdzie tak, jak w pracy na roli, potrzeba tego błogosławieństwa Bożego. Proszę Państwa, chciałem serdecznie wszystkich powitać, gości, którzy nas zaszczycili. Ale składa się tak też, że ze względu na dość przyspieszone dożynki wojewódzkie po gminach Dzisiaj i wczoraj, i dzisiaj odbywa się dużo uroczystości dożynkowych i nasi przyjaciele i samorządowcy, którzy nam pomagają na tej trudnej samorządowej roli, nie mogli wszyscy nas zaszczycić swoją obecnością, dlatego ci, którzy nie mogli, a skierowali do nas słowa, proszę teraz o ich odczytanie.